Dobra, muszę to powiedzieć. iMad rozbił bank z tą promocją i pomimo tego, że to jest partner mojego kanału, no to uważam, że takiej promocji no bardzo ciężko taką znaleźć, bo jeżeli szukasz narzędzia do pracy, jakim niewątpliwie jest MacBook, no to kupujesz w iMad MacBooka i tak, dostajesz trzyletnią gwarancję bez żadnego dopłacania. Jeżeli masz złotóweczkę, to za tą złotówkę dostajesz pakiet Microsoft Office, no do pracy MacBook, do pracy Microsoft Office, mega. A za drugą złotóweczkę dostajesz coś takiego jak iMad Support w wersji Plus. To jest super usługa, dzięki której jeżeli będziesz miał problem ze swoim MacBookiem, no coś tam w systemie poklikasz albo coś się stało w ogóle z systemem, to masz w ramach tego pakietu między innymi trzy konsultacje zdalne, gdzie technicy zdalnie mogą Ci pomóc, jedną wizytę stacjonarnie, szkolenia ze sprzętów Apple i generalnie wiele, wiele więcej. To przez dwanaście miesięcy, więc jeżeli przez te dwanaście miesięcy w dowolnym momencie coś się stanie z systemem, no to masz pomoc, a takie rzeczy zdarzają się w najgorszych momentach, gdzie nie ma kto pomóc, no to teraz już ma. Dostajesz narzędzie do pracy, pakiet do pracy, trzyletnią gwarancję i jeszcze coś na wszelki wypadek, co może Ci pomóc w tym najgorszym momencie. Więc ja uważam, że to jest sztosik. I oczywiście szczegóły promocji poznasz w opisie tego filmu, więc warto się zapoznać i warto się pospieszyć, bo jak to z promkami? Nie trwają wiecznie.